Gdy masz tabelę z danymi, jest to duża tabela, że potrzebujesz się poskrolować, czy to w ten sposób, czy to z prawej do lewej, no to problem zaczyna być taki, że uciekają nam nagłówki. No to szybciutka, szybciutkie przypomnienie, jak te nagłówki zrobić. Widok. I teraz, gdy widzisz pierwszy wiersz z nagłówkiem, to możesz wykorzystać zablokuj okienka, zablokuj górny wiersz. Pyk i wtedy zobacz, wszystkie dane chowają Ci się, jak to nazywam, pod parapet, czyli wchodzą sobie pod ten pierwszy wiersz. Natomiast pamiętaj, co to jest pierwszy wiersz. Zrobię odblokuj okienka. Gdyby pierwszym wierszem nie był ten nagłówek, tylko załóżmy, gdzieś się przeskrolowałaś i jako pierwszy widzisz wiersz trzynasty, to dla niego wtedy pierwszym wierszem, zablokuj górny wiersz, jest ten wiersz trzynasty. Więc to nie jest pierwszy wiersz, tylko tak naprawdę pierwszy wiersz, który jest widoczny na ekranie. Zrobię odblokuj okienka. No dobrze, no to mam zablokuj okienka, ale teraz zobacz ten górny wiersz. Jak chodzę sobie w prawo, w lewo, to ucieka mi na przykład kolumna A i kolumna B. A ja bym chciała, żeby zostały. No to mogę zrobić, załóżmy kolumna A sama. Zablokuj pierwszą kolumnę. Pyk i wtedy mam zablokowaną tą kolumnę, ale wiersz się odhaczył. Tak? Czyli albo górny wiersz, albo pierwsza kolumna. Natomiast zobacz, jak zrobimy odblokuj okienka, mogę to zrobić na krzyż. Czyli powiem tak, ma zawsze zostać kolumna A, czyli ustawiam się w kolumnie B. Ma zawsze być widoczny wiersz pierwszy, czyli ustawiam się w wierszu drugim. Konkretnie w komórce B dwa. Wszystko, co jest po jej lewej stronie i nad nią, zostanie zablokowane. Zablokuj okienka i wykorzystujemy to polecenie zablokuj okienka. I wtedy zobacz. I w ten sposób zablokowane, i w ten sposób zablokowane. Excel i zrobione.